trzydziestodziewięcioletni zawodnik, teraz świetna akcja.
Okazja?
Niewiele zabrakło, jeszcze będzie szansa na dobitkę i to jest jeden do zera dla Senegalu.
Musi być gol, tak.
Jest szansa, jest faul.
Wraca piłka na pole karne.
Czy ta piłka wpadnie do bramki?
Wydaje mi się, że jest gol.
Jest w przerwie, czy jakie tam pomysły, czy w ogóle cokolwiek, ale teraz uwaga, mamy trzeciego gola.
Ale tymczasem pięknie.
Ponownie start tercji, ponownie bramka Senegalu.
Minimalnym dwa do jednego wynikiem, także tutaj bardzo wyrównane spotkanie. A tymczasem tutaj zaskoczył teraz tutaj.
Teraz uwaga, jest, jest bramka do swojego doświadczonego kolegi z bramki. Ale teraz uwaga, bo Senegal, szansa na czwartego gola i to jest czwarty gol.
Nie. No. A, przewrotka, mógł na tym skorzystać partner, ale też widzieliśmy, że nie, nie zdołał tej piłki opanować. O, teraz piłka wróciła <laughs> i mamy z tego gola.
A teraz i mamy pięć do jednego.
Cały wróciła na, na boisko, spada pod nogi, wyłożona piłka do nadbiegającego partnera i mamy piątego gola dla...
Jest. Chodził bezpośrednio z ławki na piłkę.
Tak.
Ale zobaczmy, rzut rożny. Może teraz dobre dogranie.
Teraz
Jest gol dla Chile w końcu. Sanulajetio znakomicie teraz zmylił.
grupowej, no i od czwartku mecze ćwierćfinałowe.
Na te również zapraszamy do T V P Sport. Teraz znakomita akcja.
Teraz znakomicie,
Przewrotka.
który pozostaje cały czas, a teraz i gol!
A teraz uwaga i to jest gol! Fenomenalna bramka.